Emma, co robisz?
Ała! Co to jest za książka?
Jaka książka? Emma, która jest godzina?
Antyk. Nie wiem.
Emma, ty musisz chyba iść, jesteś w ogóle.
Gdzie ja mam iść?
Idź spać. Jak my w ogóle teraz idziemy? <laughs> To było dobre. To było dobre.
Moją kolej sobie wymyślacie.
Czekaj, dobra, teraz ja podam.
Oh shit. Oj, pomyliłem się.
Dawaj, graj. Emma, twoja kolej.
Ty.
Słyszałaś?
Co?
Speed.
Właśnie chciałam ci powiedzieć, w Polsce jest, nie?
Przyjechał, kurde, do Krakowa. Chyba trzeci raz już. Już tyle razy był, że nie liczę tego.
Tu jest Żyrlowa. Weź.
Naprawdę. Ale Laura, mam naprawdę coś ważnego do powiedzenia w ogóle. Bo chyba Emma coś zaczyna kumać.
Nie. Żartujesz.
Naprawdę.
Wiesz, co to oznacza, nie? Musimy się jej pozbyć.
No, jesteś, kurde, jechałem z Manchesteru, patrz, jaka berki za otworzę, kuzynie.
Jesteś po długiej podróży, jak tam? Co przyniosłeś? No a jak? Zaraz otworzymy tutaj karty przygotowane.
O, karta stół.
Zaraz zagramy partyjkę.
O, to proszę.
No, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, aleluja, patrzy. <laughs> Kuzynie.
Jak tam, kuzynie, w Manchesterze w ogóle było?
Kurde, jakżem przyjechał tym samolotem.
Weź, chyba pogodę z Manchesteru przywiozłeś.
O, cicho.
Jesteś, o, jak tam?
Nareszcie, nareszcie.
Ile ja was nie widziałem.
Hello.
Weź, czekaj, muszę zamknąć drzwi.
Halo.
Czekaj, tutaj zapraszam na stół króla.
Uuu, co tu zorganizowałeś?
O, ja też.
Jeśli ten nowy film w kinie, musimy na niego iść.
Jaki film?
Jakiś horror.
O, to
Takie dobre oceny ma
Oceny ma
najlepsze.
podobno, nie?
podobno, nie? Ojej.
To jest dobre.
Możemy pójść, możemy pójść.
No a jak?
Możemy pójść.
To co? Gramy?
No a jak? Zaczynamy gierkę. Każdy jest na swoich miejscach. To let's go.
A jak każdy? Gdzie jest Emma?
No jo.
Emma, ja słyszałem, że ona tam pochorowała, kaszel.
No, ja z nią rozmawiałam i mówiła, że jest przeziębiona.
A.
Aha.
Ze mną razem przyjedzie.
No to szkoda.
Też trochę minus.
Już bym wygrał zerówką.
Czekaj. Uno. Uno out.
O, zawsze
Jak zawsze, Antek.
Jak zawsze.
wygrywa.
Czemu on zawsze wygrywa?
Zawsze.
Ja nie wiem, to czy to jest ten.
O!
No.
Spokojnie.
Panie prezesie.
Nie, to zawsze wygrywa.
Dobra. Dobra, idziemy spać.
No wiem, wiem.
Jest.
Dobra, kłaść się.
Ja już mam dosyć, idziemy spać.
Gramy już szóstą godzinę.
Naprawdę, naprawdę to...
Kuzyn.
Czas spać.
Idzie. Czas spać, tu laczuszek.
O, dziękuję.
Trochę popiłeś dzisiaj, ja widzę, że lepiej jest tu, o.
Weź.
Pod kołderkę, może dobranoc, płyna noc.
O, ale fajnie.
I ja ci wyłączę światło, bo już jest noc.
Zgaś to, zgaś to, aż mnie oczy łazi.
No, dobranoc.
Dobranoc.
Pieczenie w żołądku? Pochodzące z upraw i badań firmy Aboca roślinne ekstrakty zawarte w Bioanacid chronią błonę śluzową przed atakiem kwasowości. Bioanacid firmy Aboca chroni Twój żołądek i uwalnia od bólu. Aboca.
Robuxy zarobione? No to pauza. Monte Snack, be right back.
Koniec z nietrafionymi prezentami. Teraz możesz dodać konsolę PlayStation 4 Slim do listy wymarzonych prezentów na euro.com.pl spodziewanki i podzielić się nią z bliskimi. Bo najlepsze prezenty to spodziewanki.
Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma.
O, kum kum.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo Tyskie Gronie za jedyne złoty 99. Żabka. Bliżej ciebie.
Nie, nie, Laura nie, Laura nie, Laura nie, nie, Laura nie, Laura, zostaw mnie! Franek, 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 Laura.
Jezu.
Laura, Franek, Franek, obudź się.
Ja jestem Franek, nie Laura.
Franek, Franek. Laura, Laura, Franek.
O co ci chodzi? Weź idź spać.
Franek. Gabi, kuźnia smaków. Jaka jest godzina? 3:33. Jutro do Manchesteru, do roboty. Graftować. O Boże, weź, wyłącz to światło. Proszę, jeszcze cieplutka.
Bardzo dziękuję.
O, dziękuję. Potrzebuję, jestem niewyspana.
Jo, ja ze trzy chyba wypiję, kuzynie. Mnie w nocy budziłeś o 3:00.
Ola, ja nie wiem, ale czuję coś dziwnego.
Mhm. Ja już widzę, jak Laura przede mną stoi.
Ale Ola, ja to widziałem.
Mhm.
Ja to widziałem przed moimi oczami.
Ja też, oczywiście, ja też.
Bardzo pewien tego, że widziałem to moimi oczami.
Gabi, co?
Ona to wszystko wie.
Laura, co ty narobiłaś?
Co? Tylko trochę ją straszyłam.
Wszystkich straszysz, a później wiesz, jak będzie, nie?
Antek. Nie wiesz, co zrobiłam? Skończę jak Emma.
No a jak nie? Ja to ogarnę. Zaczęliśmy rejsem od Mississippi, a teraz jesteśmy w Kalifornii. Mississippi, Mississippi, Mississippi! Laura.
No co się tak śmieszy, to ci gadaj.
Laura. Ogarnąłem tą sprawę.
No i bardzo dobrze.
Jaką sprawę? Gdzie Ola?
O, tam zachorowała jak ten Emma. Nic poważnego.
A no też tak coś słyszałam, że Ola zachorowała.
Kuzynie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale ja stąd wyjeżdżam. Nie ma szans, że tu zostaję. Ja spotkałem Laurę i Antka z godzinę temu. I Oli nie ma. Przedwczoraj miałem sen, albo nie wiem, mi się to wydaje, że tu widziałem własnymi oczami, jak Boga kocham. Laura stała przede mną. Ja tu nie wytrzymam.
Spokojnie. Mi się dalej wydaje, że Ola zachorowała, ale powiedzmy, że mówisz prawdę. Pokaż mi, udowodnij mi.
Nie będę ci nic udowadniał.
Udowodnij.
Nie będę ci udowadniał.
Jak ja mam ci uwierzyć?
Ja spałem.
Coś zobaczyć muszę.
Ja spałem.
Ja widziałem, co się Ty włączyłeś światło.
Laura stoi tak.
Laura leżała jak po prostu dziecko spała.
No ja nie wiem.
Ejś.
Ludzie znikają. Emma zniknęła, Ola zniknęła.
Emma wyjechała.
Laura stoi nade mną. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie, ja tu nie wytrzymam, ja stąd jadę. Ja już się od razu pakuję.
Już się pakuj, proszę.
Jeszcze Błagam.
Ja ci nie szkodzę, ja... Daj mi spokój. Co to w ogóle jest w twoim łóżku?
Mnie to nie obchodzi.
To jedź! Mówię ci, ja ci mogę uwierzyć, tylko jak masz mi coś pokazać.
Hasta la vista.
Znakomita kreacja.
Ogień, energia, talent. Super. Skupiłem się tylko na tobie, to było niesamowite.
Wow. Wniosłeś tutaj zabawę Młodość.
i młodość.
Twoja twarz brzmi znajomo.
Czat. Tina Czat.
W sobotę o 22:15.
Ja.
Shopee.
Go shop, beep, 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 free shipping, ping, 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 buy everything, ping, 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 shopping at Shopee. Shopee, 99 Super Shopping Day.
Buy everything at Shopee.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram, pam, pam, pam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej. Jak sobota to w Lidlu.
W tę sobotę w Lidlu kabanosy klasyczne Pikok 30% taniej, 6,99 za 400 gramów. Pepsi, Mirinda lub 7 Up 30% taniej, złoty 25 za puszkę przy zakupie 24 puszek. I winogrona czerwone 40% taniej, 7,79 za kilogram. Bo to tania sobota w Lidlu.
Rodzinne dramaty.
Widziałaś się w lustrze?
Widziałam cię z nią pod biurem.
Zdrady, kłamstwa, nienawiść.
Figurujesz w rejestrze dłużników. O! Jesteś egoistą, łajdakiem i miernotą.
Jesteś nikim.
Tragedie, które dzieją się obok nas.
Odczep się od mojego męża, suko!
Sprzedałaś swoją Ale ty ją kupiłaś.
Gdzie jest tata?
Spokojnie, kochanie.
Nowy serial Ukryta Prawda. Od poniedziałku do piątku o 16:55 w TVN.
Usiądź się, muszę ci coś powiedzieć.
Co jest? Ale...
Pomyliliśmy się. Mi chodziło wtedy o Gabrysia, nie o Olę. Ty zabiłeś Olę. Teraz ja musiałam się pozbyć Gabrysia, bo on coś podejrzewał. To już jest po nas. Teraz tylko Franek.
Tylko on został. Po co mu to było? A jeszcze mógł spędzić tydzień w Azumie z kuzynami, a tu nie.
Jeden.
Mississippi!
Tiki, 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 tiki.
Mississippi.
No. A jak? No jak? No jak? No jak?
I teraz dziękujemy. Laura, zrób ukłon.
Taki.
O. Dziękujemy Antoni.
Dziękujemy, Gabi. Dziękujemy, Ola. I...
Mississippi.
Dziękujemy, Mississippi.
No a jak?
A mam pytanie. Gdzie Emma?
Tego dowiecie się następnego lata.
Właśnie! Jest!
Jest moc!
Jest moc! Jest!
Wakacje 2025!
No właśnie!
Bawimy się!
Bawimy się! Bawimy się!